Robert Stępowski, serwis kocham rawe kropka p l. Witam serdecznie i zapraszam do obejrzenia relacji z imprezy integracyjnej Wszystkie dzieci nasze są pod patronatem serwisu kocham rawe kropka p l. Zapraszam również do korzystania z nowszego, nowego serwisu ogłoszeń lokalnych oferty rawa kropka p l. Jak zamieścić tam ogłoszenie przez S M S? Jest to bardzo proste. Wysyłacie Państwo S M S a o treści a d kropka kocham rawe na numer siedemdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć za cztery dziewięćdziesiąt dwa. Po chwili dostaniecie Państwo S M S zwrotny z ośmiocyfrowym kodem. Ten kod przepisujecie Państwo do nowego S M S a i wysyłacie go na numer pięćset trzy zero dwadzieścia jeden cztery osiem trzy. Koszt tego S M S a to już jest normalny koszt S M S a według Państwa taryfy, y, waszego operatora telefonii komórkowej. I razem z tym kodem wysyłacie Państwo treść tego ogłoszenia. Wszystkie informacje znajdziecie Państwo właśnie na stronie w w w kropka oferty rawa kropka p l. Zapraszam do korzystania z tego serwisu, a teraz już zapraszam Państwa do obejrzenia relacji z imprezy integracyjnej Wszystkie dzieci nasze są.
A co za smutek leje łzy, lalki płacz, misiek zły. On już się śmieje, nosek mu drży. Deszczyk był, a teraz wyschły łzy. Niebo rozjaśnia się samo, mały uśmiech jak tęcza, już dobrze, mamo. Wszystkie dzieci nasze są. Kasia, Michael, Małgosia, John, na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia to. Niech małe sny spełnią się dziś. Wyśpiewaj marzenia, świat będzie nasz. Choć nie rozumiem mowy twej, czytam lęk, czytam śmiech, nuty nie kłamią, Zbuduj z nich klucz, otwórz nim nieśmiałość naszych słów. Ważny jest serca alfabet, ciepły uśmiech jak słoń. Jesteśmy razem i wszyscy razem. Wszystkie dzieci nasze są. Kasia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój dom. Uchyli serce jak drzwi.
Rano wstaje nowy dzień, rozdaje wszystkim to, co ma. Jednemu blask, drugiemu cień, lecz nikt się nie boi dnia. Piękne jest królestwo nasze, gdzie nam nikt nie dmucha w kasze, gdzie to samo chwali los, kilka słow trudem kos. Królestwem rządzi dobry król, co potrzeb lecą razu ból. Na świecie więc nie znajdziesz tu żywica żaden albo skarb. Piękne jest królestwo nasze, gdzie nam nikt nie dmucha w kaszę, gdzie dla wszystkich ptasi gniazd jednakowo szumi las. Witajcie więc w krainie tej, gdzie każde dziecko, każdy ptak piosenką wita nowy dzień i chwali słodki życia smak. Piękne jest królestwo nasze, gdzie nam nikt nie dmucha w kaszę, gdzie w niedzielę, jak co dnia, wspólna nam kapela gra. Piękne jest królestwo nasze, gdzie nam nikt nie dmucha w kaszę, gdzie w niedzielę, jak co dnia, wspólna nam kapela gra.
Wszystkie dzieci
Nasze są.
Kasia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój serce jak drzwi.
Dziękujemy chórowi Starostwa Powiatowego za hymn oficjalny naszej imprezy. I jeszcze
Si siempre yo te quise, ven y vuelve otra vez. ¿Por qué? ¿Por qué?
Me haces esto, mujer? Si siempre yo te quise, ven y vuelve otra vez. Let me find out.